Wasza telewizja internetowa.
Na początku lutego w internecie pojawił się amatorski filmik, na którym widać, iż kierowca samochodu osobowego poruszającego się po zakopiance w okolicach Jawornika, chcąc popisać się przed pasażerami, specjalnie zjeżdża na przeciwległy pas ruchu. Następnie przez dłuższą chwilę jedzie pod prąd, prowokując tym samym możliwość czołowego zderzenia z autami jadącymi prawidłowo.
Jedziemy na kamikadze i chu...
Jak się okazało, funkcjonariuszom Komendy Powiatowej Policji w Myślenicach dość szybko udało się ustalić sprawcę tego zdarzenia i pociągnąć go do odpowiedzialności karnej.
Jedziesz Ila?
Zaledwie kilku dni potrzebowali policjanci różnych ogniw prewencyjnego i kryminalnego, żeby ustalić, kto w tym czasie kierował samochodem, kto był jego pasażerem, jak wyglądała cała ta sytuacja zarejestrowana na filmiku, który pojawił się w popularnych serwisach i portalach społecznościowych. Chcielibyśmy oczywiście serdecznie podziękować również internautom, którzy wsparli organa ścigania w ważnych ustaleniach na temat kierowcy i pasażerów tego samochodu. Chcielibyśmy również podkreślić, że ten czyn został zakwalifikowany przez śledczych, przez prokuratora, który nadzorował postępowanie, jako przestępstwo. Okazało się, że piątego lutego około dwudziestej pierwszej trzydzieści na Zakopiance, mniej więcej między Krzyżkowicami i Jawornikiem, młodzi ludzie dopuścili się czynu, który jest zagrożony karą pozbawienia wolności od roku do lat ośmiu. Jest to sprowadzenie bezpośredniego zagrożenia katastrofą drogową. Tak ten czyn został, został zakwalifikowany. Generalnie można powiedzieć o bardzo wysokim stopniu zagrożenia bezpieczeństwa, takim, które wykracza ponad choćby artykuł osiemdziesiąt sześć Kodeksu Wykroczeń, który mówi o spowodowaniu zagrożenia. To zagrożenie było bezpośrednie. Ci młodzi ludzie zdawali sobie niewątpliwie sprawę z tego, co robią. Sądząc po niewybrednych komentarzach, jakie na ten, na ten temat zostały opublikowane w sieci, jakie sami wypowiadali.
Widzieliście to? Prawie na czołówę poszli. Co? Prawie na czołówę poszli. Przyjechały dwa auta, prawym i lewym pasem, a my odjechaliśmy prawym. Ale zestrani musieliście być.
Nie. Czekaj, kiedy
Serio, gościu, chłopie, my nadrobiliśmy prawym pasem? No?
No.
<laughs>
To przestępstwo przyniosło konsekwencje takie, że dwudziestodwulatkowi, który prowadził samochód, zostało zatrzymane prawo jazdy. W konsekwencji wydano również postanowienie o poręczeniu majątkowym, jakie musiał wpłacić do czasu oczywiście rozprawy sądowej, jaka w tej sprawie się odbędzie. Dodam tylko, że z, razem z dwudziestodwulatkiem w samochodzie było trzech pasażerów, to mężczyźni w wieku dziewiętnastu lat. Wszyscy zostali przez nas ustaleni, również zostali przesłuchani.
Mhm, ale im nie zostały postawione żadne zarzuty, rozumiem.
I mnie natomiast kierowca odpowiada, jak już powiedziałem, z artykułu sto siedemdziesiąt cztery Kodeksu Karnego mówiącym o sprowadzeniu bezpośredniego zagrożenia katastrofą w ruchu lądowym. Chciałbym zaznaczyć, że ta wypowiedź ma również charakter prewencyjny. Chcielibyśmy za pośrednictwem Państwa również zwrócić uwagę na to, że taki czyn jest bardzo surowo zagrożony po to, żeby temu, komu przyjdzie do głowy zachowywać się w podobny sposób, również no, było wiadome to, że jest to przestępstwo, jest to zagrożone bardzo surową karą.